Dzień dobry, Psina z tej strony. Jeszcze jedna taka uwaga. Chciałem podziękować naprawdę pracownikom firmy YouTube za dobieranie kolorów, komentarzy, za ich usuwanie, przekształcanie, zmienianie, dopisywanie bzdur głównie, ustawianie głupich min na początku filmów również, bo dawno już chciałem o tym powiedzieć, ale no nie wiadomo, czy jest sens, bo pewnie i tak zablokują wyniki wyszukiwania też, zważając na ilość odsłon, to po prostu nie ma o czym mówić, a te świnie, które mnie w tej chwili nękają, jeszcze to sczytują bezczelnie. Tutaj sobie dron lata, wyobraźcie sobie. Oczywiście minister Kosiniak-Kamysz razem z wiceministrem obrony Tomczykiem nic o tym nie wiedzą po prostu, bo są zapatrzeni po prostu w pewne rzeczy. Teraz ktoś szybciutko podbiegł do biurka, bo akurat mam nasłuch tam, musi przekierunkować albo po prostu wyciszyć, żeby inni ludzie nie usłyszeli, jak przestępca, bandyta i psychopata sobie działa. Gratuluję po prostu jeszcze raz wszystkim. Dla normalnych dużo zdrowka i normalności.